Blog Starego. Stary i Morze. Odcinek ósmy. Stary skasował YouTube'a. Z ostatniej chwili nie ma już YouTube'a. Stary go skasował. A było to tak. Stary, jak przystało na największego twórcę filmowego, opublikował już dwa filmy. Jeden dla wszystkich i jeden dla wybrańców. Zachwycony swoją wyjątkowością oglądał swe dzieło. Na jego nieszczęście zauważył przycisk zniszczenia. Jasne, że go użył. Pociemniało, rozbłysło i nastał nowy porządek świata. Filmy odeszły w zapomnienie. Matko jedyna, w YouTubie nie ma filmów. Stary już widział te tłumy żądnych zemsty youtuberów wyjące ze wściekłości pod bramą. Ciekawe, ile kasy będzie stary im wisiał. I jeszcze ta odległość między ludźmi wymagana w czasach wielkiej epidemii. Przecież oni zablokują pół, a nawet więcej Polski. Pewnie stary zostanie oskarżony o organizację nielegalnej imprezy i zarobi dodatkowe trzydzieści tysięcy kary. Dobrze, że kraj jest odcięty od reszty świata i nikt obcy nie może wjechać do krainy Lecha i Jara. Swoją drogą to skąd rząd wiedział miesiąc temu, że stary usunie YouTube'a i zablokował granice? Przypadek? Nie sądzę. Pewnie powiecie, że trzeba było instrukcję przeczytać. Nic z tego. Ludzie dzielą się na trzy grupy. Tych, co instrukcję czytają, tych, co jej nie czytają i trzecią grupę jednoosobową, czyli starego, który instrukcję pisze sam. Wróćmy do tragedii. Po chwili paniki biegania z przeraźliwym krzykiem po chałupie okazało się jednak, że nie wszystkie filmy stary usunął, a jedynie swoje, co w jego mniemaniu nie robiło różnicy. Teraz siedzi i gapi się w zegar, odliczając czas do końca przesyłania filmów. Trzeba wam wiedzieć, że internet u starego jest wyjątkowo szybki, tak mówi operator sieci. Tylko wszystko przenosi po jednym megabicie bez M. Są też pozytywy. Już za kilka godzin stary będzie miał na swoim koncie wyprodukowane cztery filmy, a nie dwa. Pozdro.